Spośród państw Azji Południowo-Wschodniej Mjanma, czyli Birma, pozostaje zwykle poza naszą uwagą. Dziś w studio spotkam się z badaczami, którzy pokazują, że wiedza o jej przeszłości i sytuacji obecnej może mieć także dla nas znaczenie. Zapraszam na program. W dzisiejszym programie dyskutować będą doktor habilitowany Michał Lubina, wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego, znawca dziejów i współczesnej polityki birmańskiej, autor kilku książek poświęconych Birmie, oraz Roman Husarski, doktorant z Instytutu Religioznawstwa Uniwersytetu Jagiellońskiego, analityk Instytutu Boyma, autor bloga włóczykij kropka org. Z pewnością nie jest łatwo nam, Polakom, zrozumieć bieg spraw wewnętrznych Mjanmy, czyli Birmy, ale czy chcąc pojąć jej obecną sytuację, musimy odnosić się do czasów panowania króla Thibaw, czyli do dziewiętnastego wieku?
Tak, ponieważ wtedy podbili ich Brytyjczycy, co było i stało się dla Birmy traumą porównywalną do naszej traumy zaborów. Kolonializm jest podobną okupacją, tak jak zabory były w Polsce, tak kolonializm w Birmie. Myślę, że najlepszym porównaniem byłoby porównanie do zaboru pruskiego, który przy wszystkich swoich paskudztwach przyniósł jednak naszym zachodnim ziemiom, Śląskowi, Wielkopolsce czy Pomorzu awans technologiczny. I taka, taki był właśnie kolonializm w Birmie. Z jednej strony był wynarodowieniem Birmańczyków, był, był obcą okupacją, był, był wykorzystywaniem przewagi przez Brytyjczyków, przez ich współpracujących z nimi Indusów, a jednocześnie przyniósł awans technologiczny, rozbudowę transportu, stworzenie nowoczesnego państwa. Nigdy wcześniej w Birmie nie było państwa w nowoczesnym rozumieniu tego słowa i to wszystko zbudowali Brytyjczycy. Administrację, poczty, telegrafy, drogi, porty i tak dalej. To wszystko, to wszystko stworzyli Brytyjczycy.
Brytyjski teoretyk Homi Bhabha wskazywał na pewną ambiwalentność człowieka postkolonialnego. Z jednej strony odrzuca on to, co kolonializm przyniósł, neguje te wzorce, ale z drugiej strony choćby nieświadomie w pewien sposób je powiela. Dlatego dzisiaj, jeżeli chcemy zrozumieć tych ludzi, musimy się przyjrzeć czasom kolonialnym. No to nie bez powodu elity birmańskie uczą się dzisiaj angielskiego, chcą wysyłać swoje dzieci do brytyjskich szkół. No a generał, dyktator Than Shwe chciał kupić swoim wnukom Manchester United, a nie F C Barcelona. Więc te związki są silne nawet dzisiaj, nawet na poziomie symbolicznym i tak jak mówiłem, czasami są powielane W nieświadomy sposób.
No dobrze, przekonali mnie panowie, więc przywołuję ilustrację pokazującą wypędzenie króla Thibaw z Mandalay. To jest przełom osiemdziesiątego piątego i osiemdziesiątego szóstego roku dziewiętnastego wieku. I od razu pytam, no dobrze, ale skoro tak wielkie było zaangażowanie Brytyjczyków, to czemu zajęło im to aż trzy wojny z Birmańczykami, żeby Birmę podbić?
No, z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Brytyjczycy chcieli to jednak zrobić tanio, no i nie wyszło. A po drugie dlatego, że Birmańczycy w przeciwieństwie do wielu innych narodów tej części świata byli narodem bitnym i dumnym. To myślę, że jako Polacy możemy rozumieć to, te emocje i oni absolutnie nie chcieli się podporządkować Brytyjczykom.
Ja przepraszam, nawet mam taki obraz, szczerze mówiąc, Birmańczyków z kinematografii tajskiej, która odnosi się przede wszystkim do szesnastego wieku i do tego wielkiego zagrożenia agresywnym sąsiadem.
Tak jest, dlatego że w historii Tajlandii to Birma zawsze była największym zagrożeniem. Podbijała ich, czy najeżdżała ich kilkunastokrotnie. Tajlandia odwdzięczała się parokrotnie, także tam jest dysproporcja kilkanaście na, do kilku.
siedemnaście do dwóch, żeby być
Tak, tak.
Mhm.
precyzyjnym. Więc widać, kto był agresorem w tych stosunkach.
A jednak z Brytyjczykami, którzy przybyli, tak jak widzimy na, na tym zdjęciu, no nie powiodło się.
No nie powiodło się, bo Brytyjczycy mieli lepszą broń. I to jest jakby podstawowy w ogóle dylemat modernizacji birmańskiej, dlatego że Birmańczycy nie uważali, że Brytyjczycy są w jakimkolwiek stopniu lepsi, że mają lepsze instytucje, no bo mieli swoją drogą jednak jak, jakakolwiek ułomna demokracja brytyjska nie była w dziewiętnastym wieku, był to lepsze niż despotyzm birmański, ale przede wszystkim było to obce. I Bryty- dla Birmańczyków to, był, to było obce, to byli agresorzy, okupanci i tak dalej, natomiast mieli lepszą broń. I to jest podstawowe pytanie modernizacji birmańskiej. No jak to się stało, że, że oni z tą ich lepszą bronią, jak to się stało, że oni zbudowali tą lepszą broń i nas podbili, skoro my jesteśmy znacznie bardziej bitnym narodem, dlatego że Birmańczycy we własnych oczach byli najbardziej bitnym narodem na świecie, no mieli pewne podstawy ku temu. Natomiast Brytyjczycy przyszli, no i mieli te swoje kanonierki, te swoje, swoje karabiny, no i tą, tą ogromną masę żołnierzy z Indii, no i w efekcie wygrali.
O, podbój często nas ustawia przeciwko najeźdźcy, ale czy było coś poza tymi elementami technicznymi czy modernizacyjnymi, co, co pociągało w Brytyjczyka, w Birmańczyków?
Tak, myślę, że technologia mogła fascynować Birmańczyków, aczkolwiek sposób, w jaki Brytyjczycy prowadzili pierwsze dni nawet kolonializmu w Birmie, jednoznacznie ustawił głęboką niechęć w, tamtych, w tamtym ludzie. Dlatego, że wszystkie symbole, jeszcze nie narodowe, ale wokół których budowano tożsamość królestwa, zostały zbezczeszczone. Dość powiedzieć, że biały słoń, biały słoń, o którego toczono wojny, który był symbolem nie tylko monarchii, ale również dobrobytu państwa, królestwa, został przeciągnięty przez ulicę i wrzucony do rowu. To było szokujące, to było święte zwierzę dla tamtych ludzi.
Królewski pałac, miejsce sakrum, do którego dla zwykłych śmiertelników nie było zazwyczaj wstępu. Dla zwykłego Birmańczyka miejsce życia półbogów zostało zamienione na klub oficerski. I w dodatku spalono bibliotekę królewską, w której były bardzo ważne stare pisma, zapis królewskiego rodu. Więc Birmańczycy widzieli, jak ich świat rozpada się na ich oczach, dosłownie.
A wie, czyli oczekiwano, podobnie jak u nas, na odzyskanie niepodległości i ten moment w końcu przyszedł w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i przywołuję kolejne zdjęcie, na którym widzimy pierwszego prezydenta Birmy, moment ogłoszenia niepodległości, a więc Sao Shwe Thaik i e, gubernator brytyjski Rance, e, ale brakuje na tym zdjęciu właściwie osoby najważniejszej, dlatego że od kilku miesięcy już nie żyje.
Czyli generała Aung Sana, Birmańczyka, który, który jest fascynującym przykładem, jak można ideologię wykorzystywać w walce o niepodległość, dlatego że to był człowiek, który zaczynał jako socjalista, potem założył komunistyczną partię Birmy, następnie został faszystą, <laughs> potem antyfaszystą, a na końcu demokratą i zwolennikiem pokoju, a to wszystko w osiem lat. I to był człowiek, który każdą ideologię wykorzystywał po to, żeby uzyskać niepodległość dla Birmy. Jak faszyzm był okej, to był faszystą. Jak się nagle okazało, że fas-, fas-, faszyzm przegrywa w trakcie drugiej wojny światowej, to się ogłosił antyfaszystą i że odwiecznie był antyfaszystą. Zmieniał strony dwukrotnie w trakcie drugiej wojny światowej, no i wymanewrował dla Birmy niepodległość i, no i prawdopodobnie zostałby też jej dość znamienitym przedstawicielem, gdyby go nie zabił jeden z przeciwników politycznych na kilka miesięcy przed niepodległością.
I ten rys historyczny był nam niezbędny po to, żeby zobaczyć, jak bardzo przeszłość w Birmie rządzi przyszłością. Dokładnie czterdzieści lat po ogłoszeniu przez Birmę niepodległości na scenie politycznej tego kraju pojawia się Aung San Suu Kyi. I to jest bardzo ciekawy przypadek i rzadki w tym regionie kobiety polityka, która potrafi posługiwać się marketingiem politycznym. Jak widzimy, znajduje się później nie tylko na muralach, ale i zyskuje rozpoznanie międzynarodowe.
Mhm. Myślę, że nie jest to aż tak rzadki przypadek, dlatego że kobiety w Azji Południowo-Wschodniej, czy w ogóle szerzej na Dalekim Wschodzie, jeżeli wkraczają w tą strefę polityki, która zazwyczaj jest zarezerwowana dla mężczyzn, to właśnie mają zazwyczaj jakieś rodzinne powiązania z establishmentem władzy lub z bohaterami narodowymi.
To odkryjmy od razu to powiązanie w tym przypadku,
I Aung San Suu Kyi miała jak najbardziej w buddyjskim społeczeństwie, które patrzy na karmiczne powiązania i w ten sposób hierarchizuje społeczeństwo, miała predyspozycję do tego, by wystartować jako polityk, jako córka bohatera narodowego.
którego wspomnieliśmy przed chwilą, Aung Sana. Tak.
Aung Sana, zamordowanego, mogła pokazywać się jako osoba, która dopełni jego dzieła. Tylko problem był taki, że ona miała męża Brytyjczyka i że wychowała się poza Birmą, więc była duża nieufność wobec niej. No ale z drugiej strony ona znała tych oficerów, którzy wtedy rządzili. Generał Ne Win bawił się z nią, jak była małą dziewczynką, sadzał ją na kolanach, więc wiedziała, że może mieć jakieś wpływy i próbować być mediatorem pomiędzy władzą wojskową a społeczeństwem. To się nie udało, no ale nie zabili jej.
Ale to,
Wsadzili ją do aresztu domowego.
to wychowanie w środowisku brytyjskim, czy to rzeczywiście jest problem, czy może raczej pewna przewaga?
No, przewaga międzynarodowo, dlatego że międzynarodowo ona znała kody, wiedziała, jak mówić do świata. Wielokrotnie udowadniała, że potrafi rozmawiać z dziennikarzami zachodnimi, owijała ich wokół palca, no i, i przedstawiała tak naprawdę walką, własną walkę o władzę w Birmie jako walkę o wartości humanistyczne, walkę dobra ze złem. A oni tam, słuchając jej pięknego oksfordzkiego angielskiego, po prostu bili pokłony i później przedstawiali jej stanowisko jako, jako prawdę. Także z, zrobiła, to jest fenomenalny wynik, nawiasem mówiąc, bo przez ponad dwadzieścia lat ona potrafiła zamienić media zachodnie we własną bezpłatną agencję P R. Także, także to, tu pod tym względem była to zdecydowanie, był to zdecydowanie umiejętność. Natomiast wadą było to, że w społeczeństwie birmańskim no, wyjście za Brytyjczyka było jednak zdradą. Zdradą, no córka Aung Sana wychodzi za, za, za byłych okupantów, no to jest, to jest niefajnie. Natomiast no i nie miało znaczenia, że jej mąż to był no, wrażliwy wykładowca, jak najdalszy od tego typu kiplingowskiego okupanta, natomiast, czy kolonizatora, natomiast chodziło o to, że był Brytyjczykiem. Ale i tą wadę ona na swoją korzyść prze, przemieniła kosztem ogromnych poświęceń społecznych, dlatego że generałowie, którzy akurat reprezentują najbardziej nacjonalistyczny, momentami wręcz rasistowski element społeczny, generałowie wsadzili ją do aresztu domowego i ją rozdzielili z tą rodziną, mówiąc jej wprost, no, polityka albo rodzina. To oczywiście chodziło o to, żeby ją złamać. Chodziło o to, żeby ona w najlepszym wypadku opuściła Birmę, a w, albo chociaż poszła na jakieś ustępstwa. Ale ona się nie dała złamać, wytrzymała piętnaście lat w areszcie domowym, straciła męża, on zmarł na raka, jej synowie, jeden skończył w sektach, drugi, drugi tam w kartotekach policyjnych, także bardzo wysoką cenę zapłaciła, ale ona de facto poświęciła tą rodzinę na rzecz polityki i w oczach społeczeństwa, w tym w tej nacjonalistycznej części, zmyła swoje winy.
Ale dopiero wtedy, czy już u początku? Bo ja muszę przyznać, że kiedy czytałem jej biografię polityczną, zresztą pańskiego autorstwa, to uderzyło mnie to. Właściwie scenariuszowa droga do polityki, to znaczy ona przyjeżdża w, w pewnym momencie do Birmy, dlatego że jej matka jest chora. Przyjeżdża, by się nią opiekować w niewydolnym systemie szpitalnym i dopiero wokół niej odbywają się wydarzenia, na które ona wchodzi.
Mhm. Wydaje mi się, że Być może tego nie planowała, ale gdy podjęła decyzję, to zdecydowała się konsekwentnie jej trzymać. I dlatego zdecydowała się poświęcić rodzinę, skupić się na polityce. Jej pomagał także bardzo um, dobrze pozytywny wizerunek buddyzmu ówcześnie w świecie Zachodu. I ona uderzyła w te nuty, pokazywała się jako um, taką um, figurę Dalajlamy Birmy. I to bardzo dobrze się sprzedało na Zachodzie, i tylko że Zachód interpretował ją jak chrześcijańską świętą, nie rozumiejąc tego, jak buddyzm działa w Birmie i że to jej działania można zupełnie inaczej odczytywać z perspektywy birmańskiej, z perspektywy buddyjskiej. Ale ona także powoływała się na postacie znane światu zachodniemu, na przykład na Gandhiego i na ahimsę, nieczynienie przemocy. Tylko że ahimsa dokładnie znaczy niewyrządzanie krzywdy i w świecie buddyjskim, gdzie nie ma koncepcji zła, ją można w pewien sposób manipulować politycznie, dlatego że jeżeli nie ma zła, a naj, najbardziej negatywną wartością w świecie buddyjskim jest dukkha, czyli cierpienie, to można się zastanawiać, co zrobić, by to cierpienie zmniejszyć. I tutaj są różne koncepcje i pojawia się ta koncepcja oświeconego władcy, który widzi więcej i może wyrządzać pewne szkody albo karać społeczeństwo za ich grzechy, dlatego że on ma ten wgląd w świat ustaleń karmicznych.
No, w tym sensie takim szerokim, międzynarodowym moglibyśmy trochę metaforycznie powiedzieć, że Aung San Suu Kyi w pewnym momencie zmniejszyła cierpienie Birmy, która została na, dzięki niej rozpoznawana pozytywnie, ale tu ją widzimy w roku dwa tysiące szesnastym z Borysem Johnsonem, a więc w momencie, w którym ona już jest częścią władzy. Natomiast zanim do tego doszło, musimy powiedzieć, dlaczego właściwie włączyła się w działalność polityczną w Birmie.
Ano dlatego, że koledzy ojca źle rządzili. Doprowadzili Birmę do ruiny. Birma była krajem, który w latach pięćdziesiątych był uznawany za nadzieję Azji. Był to kraj, który miał być przyszłością Azji i miał bardzo wysoką pozycję polityczną, między innymi Birmańczyk U Thant, którego czytamy na, po polsku czy po angielsku jako U Thant, został sekretarzem generalnym O N Z-u w sześćdziesiątym pierwszym roku. Także to był bardzo szanowany kraj. To był kraj, który miał świetlaną przyszłość. No i nie, nic z tego nie wyszło, dlatego że generałowie wszystko zepsuli. I, i co więcej, odebrali w pewnym sensie władzę jej, jej, jej rodzinie. No i ona wróciła do Birmy, traktując to jako pewną swoistą osobistą misję, że jej życiową misją jest odbicie tego kraju z rąk generałów i doprowadzenie go do wielkości, tak jak chciał jej ojciec. Jakby cała jej droga to jest tak naprawdę próba um, dokończenia dzieła ojca, uczynienia Birmy wielką.
Droga do władzy Aung San Suu Kyi nie była prosta, ale czy jej sprawowanie idzie jej z większą łatwością?
Będziemy się zastanawiali, czy Aung San Suu Kyi wychodzi rządzenie. I w punkcie wyjścia znów przenieśmy się w przeszłość. To, co widzimy na ekranach, to pagoda Mingun, którą wybudował jeden z władców, któremu rządzenie nie szło.
Tak jest, dlatego że władca w kulturze birmańskiej, buddyjskiej miał bardzo ważne miejsce. Jeżeli przyjrzymy się na przykład średniowiecznej Europie w piątym wieku, była taka koncepcja dwóch mieczy, władza świecka i władza duchowna. W Birmie władca trzymał dwa miecze, mnisi nie mieli za dużo do powiedzenia w kwestiach politycznych, natomiast on był Dhammaradżą, miał być królem, który opiekuje się rozwojem buddyzmu. I jeżeli coś mu nie wychodziło, jeżeli lud cierpiał z jego powodu, to on zawsze mógł odwołać się do tego, że on stara się zapewnić rozwój religii i zapewnić mnichom praktykowanie, bo tutaj mnisi mieli próbować osiągnąć oświecenie. Co robił? Przede wszystkim budował pagody. Wydawano gigantyczne pieniądze, które czasami rujnowały kraj. Nawet jest takie powiedzenie birmańskie, pagoda ukończona, kraj zrujnowany. No i w Birmie mamy mnóstwo tego typu przykładów. Ta pagoda, którą Państwo tutaj widzą na zdjęciu, jest jednym z tego typu przykładów. Niesamowity projekt, spektakularny, no ale nieukończony i taki trochę megalomański.
Część ludzi, którzy ją budowali, robili to pod przymusem i to w, ludzie pochodzący z regionu, o którym jeszcze na pewno wspomnimy teraz, ale tak jak powiedziałem, chciałem, by to był punkt wyjścia, żeby zapytać, czy to znaczy podobnie, że huncie wojskowej nie wychodziło rządzenie, w związku z czym poproszono Aung San Suu Kyi?
No nie, ona musiała się do tej władzy dorwać i to kosztem ciężkich poświęceń. No, jak ktoś poświęca męża i dzieci, to już chyba nie ma większych poświęceń. To jest jednak... jednak...
Ale z jakiegoś powodu w pewnym momencie zrezygnowano, tak?
Znaczy oni się w pewnym momencie porozumieli, dlatego że ta blokada czy ta, ta nieumiejętność porozumienia się trwała ponad dwie dekady i kraj na tym tracił. Natomiast w pewnym momencie ktoś musiał ustąpić, była to Aung San Suu Kyi. Ona ustąpiła dlatego, że zaakceptowała armijną konstytucję, która de facto powoduje, że armia jest po pierwsze, no, nie, nie da się ich rozliczyć za, za stare zbrodnie, po drugie ma ona system kontroli równoważników nad, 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 nad systemem politycznym, dlatego że każdy rząd cywilny musi w tym momencie w trudnej koabitacji współpracować z armią i Suu Kyi chciała to obalić przez lata, jeszcze zanim tą konstytucję napisali, ale przez lata chciała obalić władzę armii, aż w pewnym momencie się zorientowała, że nie jest w stanie i w tym momencie poszła na, na, na współpracę z nimi. Ona rozumiała, że polityk musi czasami pójść na kompromis.
No i teraz te kompromisy od dwa tysiące szesnastego roku, udane czy nie?
No i tutaj wydaje mi się, że pojawia się ta kwestia Arakanu.
Kwestia Rohingya, która sprawiła, że gdy Aung San Suu Kyi miała świetną prasę na Zachodzie, to nagle zaczęto ją postrzegać jako upadłą celebrytkę. I dzisiaj ona ma wyjątkowo negatywny P R na świecie, także w sąsiednich krajach. Jak pojedziemy do Tajlandii, a szczególnie do krajów muzułmańskich,
Powiedzmy krótko, co się w Arakanie stało i przywołamy do tego także ilustrację z masakry.
to w Arakanie mieliśmy do czynienia z kolejną odsłoną długo toczącego się konfliktu pomiędzy mniejszością buddyjską i muzułmańską, w której specjalne miejsce ma pewna grupa etniczna, która nazywa się Rohingya. Ci Rohingowie są wyjątkowo znienawidzeni w Birmie. No i stali się ofiarą masowych prześladowań, które doprowadziły do kolejnej już fali uchodźczej, która przekroczyła granicę z Bangladeszem. siedemset tysięcy osób uciekło, opuściło swoje domy. Wiele wiosek zostało spalonych. No i Aung San Suu Kyi właściwie nie bardzo wiedziała, co się dzieje, nie zareagowała. Jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku, gdy muzułmanie się bili z buddystami, ona pojechała na miejsce i udało się jakąś tą sytuację złagodzić. Wydaje mi się, że to, co się stało,
No to przepraszam, trudno byłoby interpretować to tak, że cztery lata później czy pięć lat później nie wiedziała, co jest grane.
No, ta, ona starała się przedstawić Zachodowi, bo ona próbowała bronić tej swojej pozycji. No, każdy polityk chce mieć dobrą prasę, to ułatwia rządzenie, więc ona starała się przedstawić tą sytuację właśnie tak, że, no, że nie rozumiem, o co chodzi. No, grała, <laughs> grała tutaj udawała Greka, tak? Więc, więc to była, to była czytelna zagra, zagrywka. Natomiast rzeczywiście ją sytuacja przytłoczyła w tym sensie, że to nie ona mordowała tych muzułmanów i nie ona wydawała rozkazy, tylko armia, a Suu Kyi wcześniej, porozumiewając się z armią, musiała zaakceptować to, że nie ma kontroli nad armią. To był jeden z, to był w zasadzie najważniejszy warunek tego, że ją dopuścili do władzy. Więc w tym momencie armia...
Czy to jest taka grecka tragedia, sytuacja bez wyjścia?
Tak.
można tak powiedzieć, ale też pokazuje pewien dwójpodział władzy w Birmie, czyli jest armia, która jest właściwie państwem w państwie i być może Aung San Suu Kyi naprawdę otoczona przez samych pochlebców nie do końca wiedziała, co dokładnie się dzieje, ponieważ były bardzo rozbieżne doniesienia, był chaos informacyjny.
Mhm.
Na Facebooku linczowano na przykład Rohingya, wskazywano, gdzie oni się ukrywają. Więc to było bardzo dużo odsłon. Później dziennikarze Reutersa, skądinąd Birmańczycy, opublikowali dochodzenie w tej sprawie i w Birmie wsadzono ich do więzienia za to.
Więc wydaje mi się, że tutaj też był wielki chaos informacyjny. No i Aung San Suu Kyi faktycznie wybrała taką strategię, że ona nie chce tutaj krytykować otwarcie armii, bo chce mieć dobre stosunki, no ale z drugiej strony też nie chce prowokować swoich wyborców i także najlepiej to chciałaby, żeby też Zachód się na nią nie złościł, więc uda- udawała Greka.
Tak więc ona chciała być za, a nawet przeciw.
O.
Tylko że do długi czas, i to się długi czas jakoś tam udawało, bo na Zachodzie jednak było cały czas to przekonanie, że ona jest sumienie świata, tam nowy Dalaj, nowy Dalaj Lama, nowy, nowy Gandhi. No ale w pewnym momencie, jak już siedemset tysięcy ludzi wypędzono, no to było pytanie, no gdzie jest to sumienie świata Aung San Suu Kyi? A ona miała pełną świadomość, że w tym momencie jest wóz albo przewóz. Jeżeli poprze Rohingya, no to w tym momencie straci poparcie społeczne, a być może armia ją obali. A jeżeli, jeżeli ich nie poprze, no to w tym momencie Zachód ją skrytykuje. Więc miała do wyboru świat albo kraj i wybrała kraj. Tak samo jak jej ojciec jest osobą pragmatyczną i, i, no i przede wszystkim liczy się dla niej interes Birmy.
Laureatka wielu pokojowych nagród musiała się zmierzyć z także dziedzictwem kolonialnym, bo spora część ludności, którą określamy jako Rohingya, to ludzie, którzy przybyli w, do tego regionu w czasie panowania Brytyjczyków, w czasie kolonialnym. Bardzo panom dziękuję za tę wnikliwą rozmowę. No nie jest łatwo uciec ani od osobistej historii, ani od historii społecznej, co widzimy na tajemniczym ciągle dla nas przykładzie Birmy. Dziękuję również państwu. Do zobaczenia za tydzień.